Siema, co tam słychać?
Dobrze dziś w kolorze.
Co robimy potem?
Może zabakamy sobie.
Pomysł idealny, ale czy jest kwit?
Pieniądz to nie problem, aby na zielono żyć.
No to będzie git. Ile planujemy?
Gieta może dwa, jeszcze się ustatkujemy.
Dobra, umówieni za piętnaście na kwadracie.
A jak mnie przywitasz?
Kurwa, grubym batem.
To mi się podoba, dymem wypełni się głowa.
I to na bogato, będzie chłany akord.
A gadałeś z damą?
Jak tu kurwa gadać?
Ona nic tu nie wie?
Nawet nie ma prawa.
Znów ci nie pozwala.
Tak to bywa, bracie. Brak rozumu w głowie, to brak wieczny zaciech.
Może się dogadasz.
Myślisz, próbowałem.
I co z tego wyszło?
Jeden wielki wałek.
Tak to jest, nie przejmuj się wcale.
Myślisz, że próbuję? Wyjebany zacierz.
Dobra, zaraz wracam, stara mnie tu woła.
Uważaj, bo znów wyjdzie z tego katastrofa.
Dobra, chwila, moment, zaraz tu powrócę.
A ja teraz z jajcem lufę w mikobruce.
Jak to kurwa, a ja?
Nic ci się nie stanie, tylko jedna lufa nada to niezłą banię.
Dobra, palcie sobie, niech wyjdzie to wam na zdrowie.
Dzięki, wracaj szybko, bo pójdzie to z prochem.
Tylko mi się ważysz, a będziesz miał problem.
Przecież ja żartuję.
No to migam sobie.
Nagle szybko wraca, blunt idzie już w obieg.
Na tym zakończymy nasz dzisiejszy progres.
Zabufamy, zapufamy i się najaramy.